Dzień dobry kochani, za mną słuchajcie góra ubrań, pudełka, torebka, bo wzięłam się za totalne odgracanie szafy i za wystawianie wszystkiego na vinted, także znajduję perełki. Wystawiam, słuchajcie, rzeczy, w których nie chodzę, które już na przykład nie miałam na sobie dłużej niż rok czy niż dwa lata, no to lądują na tej kupce. Zobaczcie, ile to jest wspaniałych rzeczy. Niektóre rzeczy są z metkami. Tutaj mam przepiękną koszulową taką tunikę w pięknym, jasno-niebieskim kolorze, haftowaną. To jest tunika z Zary. Aż samej mi szkoda, że muszę ją sprzedać, ale po prostu jest na mnie za duża, zlatuje ze mnie. Zapraszam Was na moje vinted, bo staram się tam wystawiać naprawdę takie ciuchy, które lubię ja w nich chodzić, albo takie ciuchy właśnie, których nawet szansy nie miałam założyć jeszcze z metkami, albo które założyłam tylko kilka razy. Będę wystawiać, słuchajcie, sukienki jeszcze wizytowe, bo powiem Wam, że już mi się znudziły moje sukienki. Ja mam kilka takich sukienek, które po prostu sobie rotowałam i co roku zakładam na różne wesela. Ale myślę, że w tym roku już będę je sprzedawać bliżej e, tych sezonów ślubnych. Kwiecień, maj. Tutaj macie moją nazwę na vinted. E, zaobserwujcie mnie. Staram się regularnie wrzucać tam rzeczy. Codziennie kilka rzeczy nowych wpada. Pamiętajcie, że w zestawach taniej. Otwieram tego vloga właśnie takim odgracaniem szafy, bo chciałabym, żeby to był vlog na temat wiosny, na temat przygotowywania się właśnie do tej wiosny. Chcę Wam pokazać trochę wiosennych inspiracji i właśnie <laughs> inspiracja numer jeden to jest posprzątanie swojej przestrzeni. Ja się zajmuję odgracaniem szafy, ale słuchajcie, robię to na minimalnym wysiłku, mini, mini, minimalnym moim zaangażowaniu. Codziennie sprzątam sobie jedną szufladę albo jedną część półki, żeby mnie po prostu to nie przetoczyło. Ja wiem, że są osoby, które lubią po prostu wszystko wywalić jednego dnia na podłogę, posegregować, poukładać, ale to nie jestem ja. Ja lubię takie systematyczne, malutkie porządki. Jadę też dzisiaj do mamy i myślę, czy bym nie wzięła mamy na przykład do Pepco zobaczyć, jakie tam mają wiosenne ozdoby, bo sama jestem ciekawa i sama bym chętnie zobaczyła. Słuchajcie, obczajcie ten płaszczyk. To jest płaszczyk, który ja nosiłam jeszcze na studiach. Co prawda on na mnie pasuje, chociaż jest taki lekko W ramionach na mnie opięty, bo to jest rozmiar S. Ja go tak uwielbiałam. W środku ma taką krateczkę, krój trochę a la lata sześćdziesiąte. Myślę, że on pójdzie na sprzedaż, żeby komuś jeszcze służył. On ma przepiękny taki i lekko połyskujący materiał. Wygląda jak nowy. Tutaj mam jeszcze, słuchajcie, taką kurteczkę, chociaż tą kurteczkę nie wiem, czy będę sprzedawać. Ona się teraz wpisuje w trendy. Mam jeszcze taką podfruwajkę z Gapa. Zaraz przymierzę, to wam pokażę. To jest taka, słuchajcie, szara zieleń. Przepiękny to jest kolor. Ona ma mnóstwo tutaj kieszonek. Można podwijać rękawy, można je podpiąć. Ma oczywiście też kaptur. To jest idealna taka kurtka wiosenna. Ściągacze. Wygląda pięknie. W ogóle nie znać po niej śladu użytkowania. Zastanawiam się, czy ją sobie nie zostawić, ale ja już jej tak dawno nie nosiłam, że nie wiem, czy to ma sens. Czemu ja jej nie nosiłam? Jest śliczna. Przekonamy się, czy wleci na vinted. Jeszcze to przemyślę, no jest po prostu bombowo. Cieniutka, przewiewna, boska. Ta brązowa kurtka, milusia, cieplusia. Ona ma przepiękny kolor, trochę brąz, ale trochę z takim odcieniem bakłażana. Stylizowana na taką starą, poprzecieraną. Powiem wam, że wygląda prześlicznie. Tylko że mój jedyny problem jest taki, że ja już nie chodzę w takich krótkich kurtkach. A to jest kurtka z misiem, z kieszeniami. Chodziłam w niej chyba w liceum, ale ona jest tak świetnie wykonana, że w ogóle nie znać po niej noszenia. Ja nie wiem, czy to nie jest przypadkiem jakaś skóra. Nie pamiętam, gdzie ja ją kupiłam, ale pamiętam, że ją kochałam. I jeszcze na górze ma misia. Chyba ją wystawię, słuchajcie, bo ja już nie chodzę w takich krótkich kurteczkach, ale osoba, która ją nabędzie, to będzie po prostu przeszczęśliwa, bo jest boska.
Wstawiłam już, słuchajcie, trzecie pranie. Jestem u mamy, napiłyśmy się kawy. Byłyśmy jednak nie w Pepco, tylko w Action i było mnóstwo fajnych wiosennych rzeczy i w ogóle dopadł mnie szał zakupów, przyznaję się. Nakupiłam trochę, więc już wam pokazuję, czym skończyłam. Na początku, słuchajcie, może zapauzujcie sobie ten film i powiedzcie mi, na jaką kwotę wyglądają te zakupy. Zapłaciłam za nie, uwaga, uwaga, sto złotych, a nakupiłam tyle rzeczy. Począwszy od takich artystycznych, bo będę organizować takie wieczorki, czy też popołudnia artystyczne. Tak mówiłyśmy sobie z mamą, że kiedyś musimy sobie zrobić takie właśnie fajne popołudnie. Mam tutaj dwie sztalugi, takie, które będą się łatwo myć, plastikowe. Na farby i w tym się też bardzo fajnie farby miesza. Nie sztalugi, tylko taką tackę. Mamy też takie słodkie mini cute sztalugi razy dwa. I z tego właśnie można zrobić jakiś taki malucieńki obrazek. No i można z tego zrobić ogólnie bardzo fajną dekorację. Mam też coś, co mi się przyda do pakowania paczek na vinted, czyli dwie taśmy. Zawsze jak jestem w Action, to coś dla tych naszych piechów biorę. Tutaj mamy smaczki treningowe i jeszcze wzięłam im takie Kosteczki. Tutaj mamy jeszcze troszeczkę większe te płótna, też razy dwa i one kosztowały, słuchajcie, siedem złotych, więc tanio jak barszcz. Zobaczcie, jakie przepiękne świeczki w gruszki. Jedna jest brzoskwiniowa, jedna jest taka zielona. Tak jak widzicie, celuję teraz trochę w zielenie, trochę chcę właśnie do domu tej wiosny wprowadzić. Mam dużo teraz zielonych dekoracji, że jeszcze dokupiłam taką świeczkę. Wazonik przepiękny. Nie wazonik, tylko świecznik, słuchajcie, to jest świecznik. Wzięłam też takie zwykłe białe świece. One są świetne. Bardzo fajnie mi się sprawdzają i zawsze uważam, że takie białe świece warto mieć. Do wszystkiego pasują. Nie mogłam się, słuchajcie, oprzeć, jak zobaczyłam te kwiatuszki. No po prostu są piękne i od razu pod kolor wzięłam sobie serwetki fioletowe. I jeszcze jedną parę serwetek, takich typowo już wiosennych, kwiatem wiśni. Chciałam, słuchajcie, kupić sobie obieraczkę, bo wczoraj mi się moja ułamała. No ale nie było obieraczki solo, więc wzięłam z nożykiem. Mamo, bierz z nożykiem, bo ja nie lubię obierać obieraczką. Jak jestem u ciebie, to lubię obierać nożem. Więc obieraczka jest dla mnie, nożyk będzie dla mamy. I mydełko, które poleciła mi jedna z Was na plamy. E, zapytałam się na Instagramie, co radzicie na plamy z podkładu na białej koszulce. Jedna z Was właśnie mi poradziła mydełko, także będziemy testować. No i doniczka, doniczka na kwiata, którego sprezentowała mi mama. Pokażę Wam go w domu, bo jest przepiękny. Dzień dobry kochani, mamy już kolejny dzień. Wczoraj siedziałam u mamy do pół do dziesiątej. Robiłam prania, a robiłam prania, dlatego nie wyjaśniałam wam tego na filmie. Ale słuchajcie, zepsuła nam się pralka i dopiero serwis po nią przyjdzie w poniedziałek, więc e, tymczasowo robimy pranie u mamy. A mama ma <laughs> dużo mniejszą pralkę niż my, więc tych prań wychodzi więcej. Jeszcze wczoraj, słuchajcie, udało się mi odebrać z Orlen paczki spodnie, które sobie zamówiłam na Vinted. To jest, słuchajcie, firma Monki. To są takie szerokie spodnie. Ja myślę, że to oryginalne miało być kulot, ale ja jestem dosyć niska i one sięgają mi tak równo do kostki. To są, słuchajcie, takie eleganckie spodnie, które chciałam mieć w swojej szafie. Już trochę tych spodni od siebie posprzedawałam. Posprzedawałam, słuchajcie, już wszystkie rurki, bo ja praktycznie od y, półtora roku no nie założyłam rurek. Jeżeli chodzę w obcisłych spodniach, to raczej chodzę w leginsach. Te piękne spodnie, eleganckie w kancik, w kratkę. Będę sobie stylizować na wiosnę. Myślę, że to też jest fajny pomysł, żeby się w nie ubrać na święta. Tutaj e, mam też koszulkę ze Strongpointa, w której często ćwiczę. Chciałam wam pokazać, jak fajnie ze sobą idzie Beż i szarość. Tak jak widzieliście dzisiaj rano, zasiałam już rzeżuchę, także na święta już będzie rosła. Ja rzeżuchę też bardzo lubię używać do kanapek, więc na pewno się nie zmarnuje, ale jest to taka przepiękna dekoracja. Moim tipem jest, żeby sadzić w jakichś takich mniejszych, uroczych naczynkach. Najbardziej mi się do tej pory podobało właśnie, jak wysadziłam ją w filiżance po espresso takiej malutkiej, z tej białej filiżanki, no tak uroczo wystawała ta rzeżucha. Zrobiłam to i w tym roku, a resztę zasadziłam po prostu w innych uroczych naczynkach. Tak jak widzieliście, poczyniłam wczoraj zakupy. Pokażę Wam, co ja będę chciała z tymi ozdobami zrobić, jak je zaaranżować. Myślę, co zrobić z tymi kwiatkami, bo strasznie spodobał mi się pomysł, że mogłyby to być podstawki pod napoje. Tylko że one mają, słuchajcie, te sznureczki i zawieszki. Nie wiem, jak to ograć, ale strasznie mi się podoba pomysł, żeby to były podstawki pod napoje na stole, bo to będzie pięknie wyglądać. Zobaczymy, czy to w ogóle się uda. No dobrze, moi drodzy, wygląda to tak. Trochę się żałuję, że te kwiatki nie są większe, wtedy bardziej by wyglądały jak podkładki. Ale mimo wszystko, słuchajcie, myślę, że wygląda to uroczo. Dopasowałam też tutaj serwetki, które Wam wczoraj pokazywałam z Action. No i tutaj mamy taką główną dekorację. Oczywiście największą dekoracją są żywe kwiaty. Ten stroik, słuchajcie, jest z Pepco. Kupiłam go w tym sezonie. Być może jeszcze w Pepco jest. Świecznik jest z Action. Dostałam go pod choinkę od mamy. Tutaj mam taką świeczkę chmurkę, już mam ją sto lat. Tutaj też mamy moją starą ozdobę. Też, słuchajcie, kiedyś to kupiłam w Action i po prostu zrobiłam z tego taką podpórkę na świeczkę. Tutaj mamy króliczki. One są z zeszłych sezonów. Nie pamiętam z którego sklepu. No i tutaj mamy trochę forsycji i gipsówki. Bardzo ładnie to według mnie wygląda. Przyniosłam trochę forsycji z ogrodu ostatnio. Zrobiłam tutaj jeszcze taki kącik z forsycją. Tutaj mamy, słuchajcie, nową półeczkę, którą ciągle myślę, jak zaaranżować, no ale ten kącik na razie wygląda właśnie tak. Ta forsycja jakoś tak super mi pasuje do tej niebieskiej ściany, rozjaśnia ją. Tutaj w ogóle mam, słuchajcie, lampkę grzyba, która jest po prostu cudna, którą uwielbiam. Ona jest z Home and You. Jest u mnie teraz dużo takich zielonych dodatków. Stawiam przede wszystkim zawsze na żywe kwiaty, bo według mnie Żywe kwiaty robią najlepszą robotę, jeżeli chodzi o dekoracje. Tutaj mam jeszcze taki kącik wiosenny z gipsówką zasuszoną i e, z króliczkiem i ze świecznikiem. Też to bardzo fajnie wygląda z tą ceglaną ścianą. Udaję się tutaj na poczęstunek, który sama sobie zrobiłam. Stolik kawowy, bieżnik wam pokazywałam w którymś z vlogów. To była moja przecenowa zdobycz z Pepco. Miseczka w kształcie serca. Kiedyś chyba kupiłam w Netto. Miseczki, kwiatuszki mam z Pepco i kubeczek również z Pepco. Już mi burczy w brzuchu, więc zrobiłam sobie na szybko pomarańcze i wzięłam kilka precelków. Kochani, mamy już sobotę i myślę, że ja się tutaj już z wami będę żegnać. Chciałam wam tylko powiedzieć, że ostatnio testuję sobie nowe rzeczy, bo pokończyło mi się trochę rzeczy w makijażu. Odkryłam między innymi markę Astra. Dajcie znać, czy chcecie taki film z moją aktualizacją makijażową. Zaczęłam robić też różne miksy, które wychodzą mi super. Miksuję, słuchajcie, rozświetlacz z podkładem. Jeśli chcecie wiedzieć, jaki to podkład, jaki to rozświetlacz, no to dajcie znać koniecznie w komentarzach, jeśli Was taki film ciekawi. Mam nadzieję, że wniosłam tutaj trochę wiosennego nastroju. Ja czuję się świetnie, od operacji minęło już pięć tygodni. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to odsyłam Was do poprzednich filmów. Znajdziecie wyjaśnienia w filmie pod tytułem Operacja. Tymczasem ja się już będę z Wami żegnać. Zostawiajcie kciuki, jeśli film Wam się podobał. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować, włączyć dzwoneczek. Do następnego, kochani, buziaczki, pa pa!